Shalom, kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, w kolejnym naszym rozważaniu słowa. Bardzo się cieszę, że możemy razem, wspólnie zatrzymać się na dzisiejszych czytaniach. Zanim jednak do nich przejdziemy, to pozwólcie, że przypomnę coś, co już na pewno kiedyś mówiłem, to znaczy, że jesteśmy w Wielkim Poście, a w tym Wielkim Poście, w tym okresie liturgicznym rozróżniamy jakby dwie części. Pierwsza z nich to ta część pokutna, druga część to ta część po czwartej niedzieli Wielkiego Postu, kiedy będziemy już bardziej skupiać się na męce Chrystusa, na Jego śmierci, na Jego drodze krzyżowej. Ostatecznie to nas wszystko oczywiście poprowadzi do, do Triduum i do zmartwychwstania. Natomiast mamy te dwie części w jakiś sposób, yy, można je wyróżnić w okresie Wielkiego Postu. No i oczywiście dzisiejsza nasza niedziela jest jeszcze niedzielą w tej pierwszej części, czyli właśnie w tej części pokutnej, kiedy bardziej przyglądamy się sobie, kiedy staramy się zobaczyć swoje grzechy, źródła tych grzechów w nas samych, kiedy staramy się coś z nimi zrobić, w jakiś sposób stać się lepszym człowiekiem, może z trochę większym wysiłkiem niż normalnie w ciągu roku. Do tego nas zaprasza, zachęca ta pierwsza część Wielkiego Postu, właśnie ta pokutna. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego to przypominam? Ponieważ dzisiejsza liturgia słowa bardzo wyraźnie właśnie w tą stronę nas też popycha, wskazuje. Zobaczcie, że dzisiejsze słowa Jezusa w Ewangelii to są takie słowa, które są mocne. Tak? Gdzie Jezus nie mówi tylko, o czym za chwilę co za chwilę, co za chwilę zobaczymy, nie mówi tylko o swoim miłosierdziu, ale też bardzo wyraźnie mówi: nawróćcie się, bo zginiecie. I jasne, odwołuje się tutaj do, do przykładów, kiedy yy, właśnie spotkało ludzi pewne nieszczęście, tak? Jedni zostali zabici przez Piłata, inni yy, zginęli pod zawaloną wieżą, tak? Ale Jezus mówi, ani mieszkańcy Galilei, ani mieszkańcy Siloam nie byli większymi grzesznikami niż my.
I może się stać tak, że nas jakaś doczesna kara nie uderzy, nie uderzy w nas taka, ale gdzieś tam w przyszłości może na nas czekać śmierć wieczna, nie? Więc pierwsze bardzo wyraźne takie stwierdzenie <laughs> dzisiejszej liturgii słowa to jest to słowo nawróć się. Przyjrzyj się swoim własnym grzechom i nawróć się. Wiecie, bo łatwiej jest, zdecydowanie łatwiej się skupić na grzechach innych, tak? Łatwiej się zastanawiać właśnie nad tym, czy ci mieszkańcy Siloam nie byli większymi grzesznikami może niż ja, tak? I spotkało ich za to nieszczęście. To jest takie bardzo proste myślenie, które gdzieś tam na początku historii zbawienia występuje, tak? W czasach jeszcze przed Hiobem, przed historią Hioba w Biblii, kiedy właśnie jeśli, jeśli się dobrze sprawujesz, to ci Bóg błogosławi, jeśli, jeśli nawalasz, to, to spotyka cię kara i nieszczęście, nie? To jest bardzo proste myślenie, ono funkcjonowało przez pewien czas oczywiście, w ramach tego wychowywania nas w drodze zbawienia. Natomiast ostatecznie Jezus mówi, przyglądaj się swoim własnym grzechom, bo ostateczna kara czeka gdzieś tam w przyszłości dopiero, tak? I właśnie łatwo jest skupić się na tych, których spotyka nieszczęście. Łatwo oceniać uczynki innych. Łatwo zobaczyć, a, że to ten drugi człowiek grzeszy, a ja to jakoś tam sobie z tym poradzimy, z tym moim własnym grzechem, nie? Ewangelia nam dzisiaj mówi, łatwo jest też skupić się na złu, które jest w świecie. Że łatwo sobie przysłonić oczy całym tym złem, które nas otacza, nie? Łatwo się skupić na wielkim złu, o którym mówią nam w różnych informacjach telewizyjnych, radiowych, internetowych. Tak? Zresztą zobaczcie, że media często działają na zasadzie takiej, ja to kiedyś po angielsku słyszałem, bad news is good news, nie? Czyli zła wiadomość to dobra wiadomość, bo zła wiadomość się zawsze sprzeda. Zawsze będzie poruszająca, zawsze ta klikalność jest wtedy większa, kiedy powiemy o czymś, co jest tragiczne, nie? Jasne, że dzisiaj mamy takich sytuacji bardzo dużo i bardzo blisko nas, które wymagają tej informacji, przepływu tej informacji i dobrze, że taka jest. Natomiast y, zobaczcie, że trochę nam ta dzisiaj Ewangelia podpowiada też, okej, jest zło w świecie naokoło, ale niech to nie zamknie twoich własnych oczu na grzech, który ty sam masz w sobie. Na to zło, które ty sam powodujesz, które ty sam w sobie nosisz. Trzeba skupić się na swoich grzechach, tak? Nie można dać się wyprowadzić też poza przestrzeń swojego sumienia i nie zaglądać w swoje własne serce.
Myślę, że, że to jest też przesłanie dzisiejszej liturgii słowa. Właśnie w tym wezwaniu do nawrócenia Pan Bóg nam, Pan Jezus nam pokazuje kilka takich ścieżek ucieczki, nie? Które, w które możemy popaść. Co więcej, jeśli jeszcze zerkniemy sobie do świętego Pawła, nie? Do drugiego czytania, to ten przekaz dzisiejszej liturgii słowa jest jeszcze mocniejszy, ponieważ zobaczcie, co nam mówi Paweł. Paweł nam mówi, odwołuje się w ogóle do Eksodusu, nie? I mówi, że ten naród wybrany, że tam wszyscy pozostawali pod obłokiem, tak, przeszli przez morze, byli w obłoku, w morzu, wszyscy spożywali pokarm duchowy, pili, pili duchowy napój, tak. Wiemy, że doświadczali tej cudowności, cudownej wody, doświadczali manny, przepiórek, tego wszystkiego. Oni wszyscy to mieli. Natomiast do ziemi obiecanej weszli nieliczni. Paweł mówi dzisiaj, w większości nie upodobał sobie Bóg. Ale dlaczego? Dlaczego to Boże upodobanie w nich nie zagościło? Dlatego, że oni byli przywiązani do zła, byli skłonni do złego, oni pragnęli zła, oni szemrali i dlatego nie przyjęli tej łaski Bożej, tak? To znaczy przyjęli ją w jakiś sposób zewnętrzny, ale tak naprawdę w tej przestrzeni duchowej nie przyjęli Boga, nie? Zobaczcie, to jest bardzo jasne też dla, dla ludzi, którzy, dla nas, którzy dzisiaj jesteśmy w Kościele, nie? Możemy być w Kościele, możemy być zaangażowani, możemy przyjmować sakramenty, możemy sprawować sakramenty, a to wszystko może pozostać gdzieś na zewnątrz, a serce może pozostać dalej niezmienione. Serce, ta przestrzeń duchowa może być nadal daleko, daleko od Boga i możemy być kiedyś zaskoczeni, że jednak to, że praktykowaliśmy wiele rzeczy związanych z Kościołem, z religią, tak naprawdę nie daje nam dostępu do nieba, ponieważ w tym wszystkim nie było absolutnie relacji z Bogiem, nie było tej przestrzeni więzi, o którą przecież Bogu tak naprawdę chodzi. Więc bardzo mocne mamy dzisiaj stwierdzenia w liturgii słowa, moi kochani. Troszkę nam to złagadza obraz figowca. To wezwanie do nawrócenia bardzo mocne, tak jak przed chwilą to zobaczyliśmy, trochę wyhamowuje, znaczy nie wyhamowuje, źle mówię, nie wezwanie do nawrócenia, ale taki srogi obraz Boga. Może tak, wyhamowuje trochę, kiedy czytamy tę drugą część Ewangelii o, o figowcu, tak? O tym, że nadajemy się już <laughs> tylko do wycięcia Ale gdzieś tam jest ta myśl w Bogu, nie, jeszcze, jeszcze na ten rok. To jest w ogóle bardzo fajne stwierdzenie, tak, które, które pada w Ewangelii, gdzie ten ogrodnik, to oczywiście jest symbol, tak, Boga, jest, jest symbol Jezusa i tak dalej. My, my jako ten figowiec oczywiście, że tak, już nie chcę wchodzić tutaj w takie szczegóły egzegetyczne, nie? Myślę, że one są dość, dość klarowne w, tej, w tym przykładzie. Ale podoba mi się to stwierdzenie, tak, że ten ogrodnik mówi, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja się tam o niego zatroszczę, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć, nie? Czyli jest takie, takie zagranie trochę, tak, że no zostaw go na rok, a tak naprawdę to daj mu więcej czasu. I ten czas tak naprawdę tutaj jest nieokreślony, nie? To jest bardzo ładne, bardzo takie wymowne, nie? Że, że ta, ta troska, to Boże miłosierdzie jest jednak takie, że ono stara się nas przepchnąć, nie? Cały czas Bóg chce nas w tym swoim miłosierdziu zanurzyć, jeśli tylko mu się damy zanurzyć w to swoje miłosierdzie. Oczywiście ten przykład drzewa figowego, te trzy lata, które tam występują w Ewangelii, to jest takie bardzo jasne odwołanie do prawa, które, które jest zapisane w Księdze Kapłańskiej w dziewiętnastym rozdziale, gdzie Bóg mówił do, do Izraelitów, że kiedy wejdą do ziemi obiecanej, to tak, to mają pozasadzać te drzewa różne, owocowe i przez pierwsze trzy lata mają nie zbierać z nich owoców, tak? Tam jest takie ładne <laughs> określenie, że będziecie uważać ich owoce za nieobrzezane, tak? I pozostaną nieobrzezane, nie będziecie ich jeść przez trzy lata. Tak jest tam stwierdzone w dwudziestym trzecim wersie dziewiętnastego rozdziału Księgi Kapłańskiej. Później, w czwartym roku, co ma być w czwartym? W czwartym roku wszystkie ich owoce będą poświęcone jako dar radosny dla Pana i w piątym roku będziecie jedli ich owoce i tak dalej, nie? Czyli od piątego roku dopiero spożywa się owoce. Pierwsze trzy lata drzewo rodzi dla samego siebie. W, czwar- w czwartym roku ma rodzić dla Boga, a od piątego roku ma rodzić też dla innych ludzi. Więc jeśli my się postawimy jako to drzewo figowe, to Bóg na nas najpierw patrzy i, i się zastanawia, czy, czy jesteśmy w stanie zatroszczyć się o siebie samych. Zobaczcie, że tutaj można by pięknie przyłożyć do, do tej treści, można by przyłożyć przykazanie miłości Boga i bliźniego, tak? Gdzie mówimy, kochaj bliźniego jak siebie samego. Czyli pierwsza jest ta miłość do siebie, tak? Czy ty się potrafisz zatroszczyć o siebie? Czy jesteś w stanie się poświęcić, żeby siebie jakoś podbudować, żeby się rozwijać? Czy jesteś w stanie się zatroszczyć o siebie? Czy tutaj potrafisz włożyć jakiś wysiłek? Tak? Bo to jest pierwsza rzecz. Dopiero później Bóg mówi, jeśli potrafisz się zatroszczyć o siebie, bo każdy z nas jest trochę egoistą, nie? Więc jeśli tutaj jest jakieś zaburzenie, to nie będziesz potrafił później wejść w poświęcenie dla Boga czy dla drugiego człowieka.
To też jest ważne, nie? Jeśli potrafisz w zdrowy sposób zadbać o siebie, to to jest obraz tego, że jesteś gotowy na wysiłek. Jeśli nawet dla siebie nie jesteś w stanie czegoś poświęcić, w jakiś sposób podjąć pracę nad sobą, to nie zrobisz tego dla innych. Sorry, nie? Dla siebie jest najłatwiej. Więc Bóg tak trochę na nas patrzy też w ten sposób, nie? Czy, czy ty potrafisz zatroszczyć się o siebie samego? W tej najprostszej przestrzeni, najbardziej nam bliskiej, nie? Jakby w naturalnym naszym takim egoizmie. Czy potrafisz to zrobić tak, żeby się rozwinąć, czy właśnie będziesz, będziesz egoistą w taki sposób, że, że to będzie dla ciebie jednak druzgocące. Yy, Okej. No to też jakiś element nawrócenia, prawda? Yy, czy, czy potrafimy zadbać o, o siebie. Moi kochani, yy, bo znowu się rozgaduję, ja mam taką dziwną tendencję teraz w tym Wielkim Poście chyba. Yy, natomiast yy, może być trochę inaczej jeszcze w twoim życiu. Bo może być tak, że nie potrzebujesz tego wezwania do nawrócenia. Że nie uciekasz przed tym nawróceniem, nie uciekasz przed swoim grzechem. Yy, może być tak, że ten grzech wręcz odwrotnie, że ten grzech cię przytłacza, że, że cię przerasta, że w jakiś sposób widzisz tylko swój grzech, a nie widzisz w swoim życiu dobra. I słowo dzisiaj nie pozostawia cię bez swojej troski. Nie pozostajesz bez odpowiedzi dzisiaj. Wrócę do pierwszego czytania, w którym Bóg spotyka się z Mojżeszem po raz pierwszy w taki wyraźny sposób i mówi: zdejm sandały, Mojżesz, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. I myślę, że to jest bardzo ważne przesłanie. Że jeśli jest tak, że, że może właśnie nie widzisz dobra w swoim życiu, a widzisz tylko swój własny grzech, jeśli jesteś tym może wieloletnim grzechem przytłoczony, jeśli on cię w jakiś sposób tłamsi i nie pozwala ci zobaczyć Boga, to Bóg mówi, tu gdzie jesteś, tu jest ziemia święta. Mojżesz był na wygnaniu, Mojżesz był na pustyni, Mojżesz robił robotę dla kogoś, nie robił dla siebie, nie miał perspektyw. I w całym tym yy, dnie, w całym tym bagnie Bóg mu mówi, to jest twoja ziemia święta, Mojżesz. Więc Bóg cię spotka tam, gdzie jesteś. Bóg nie potrzebuje tego, żebyś wchodził na szczyty gór. Bóg zejdzie do ciebie, Bóg zejdzie na twoją pustynię.
I drugi element, który mnie tutaj bardzo mocno poruszył w tym pierwszym czytaniu, jest takie zdanie, kiedy Mojżesz się orientuje, że rozmawia z Bogiem, to autor, redaktor Księgi Wyjścia mówi: Mojżesz zasłonił twarz. Bał się bowiem zwrócić oczy na Boga. To jest trzeci rozdział Księgi Wyjścia. trzydzieści rozdziałów dalej, w trzydziestym trzecim rozdziale, w jedenastym wersie będziemy czytać, że Bóg rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. I to jest cel, do którego Bóg z tego miejsca, w którym jesteś, chce cię zaprowadzić. Że w tym momencie, gdzie właśnie, gdzie masz twarz zasłoniętą przed Bogiem, gdzie nie możesz na Niego spojrzeć, gdzie właśnie, gdzie Go nie widzisz, tak? Bo, bo jest, nie wiem, jest wiele rzeczy, które ci Go przysłaniają. Mówimy dzisiaj głównie o grzechu, więc może to jest twój grzech, może coś innego. To Bóg cię chce z tego miejsca zabrać i zaprowadzić tam, gdzie będziecie mogli twarzą w twarz ze sobą rozmawiać, gdzie będziecie mogli sobie patrzeć w oczy. Kochani, cokolwiek by nam Boga dzisiaj nie zasłaniało, czy to jest nasz grzech, czy to jest nasza rozpacz, czy to jest trud, który niesiemy, grzech w takim sensie, że jesteśmy tym grzechem w jakiś sposób przygnieceni, to Bóg nam mówi dzisiaj, chce cię zabrać w takie miejsce, w którym będziemy mogli być ze sobą twarzą w twarz. Zrób ty wszystko ze swojej strony, ja zrobię wszystko ze swojej strony. I spotkajmy się tam, gdzie możemy być ze sobą blisko. To tyle, moi kochani, jeśli chodzi o rozważanie słowa. Oczywiście, jak zawsze w tych ostatnich tygodniach, tak i dzisiaj, zapraszam Was do tego, żeby angażować się w pomoc, nie? Zwłaszcza w pomoc dla Ukrainy. Zwłaszcza teraz, kiedy no, widzi się, że trochę już jakby ten entuzjazm opada, nie? Zróbmy tak, żeby ta wojna nie była dla nas tylko, wiecie, takim paskiem tam gdzieś na dole, tak? W dzienniku, w wiadomościach. Paskiem na dole ekranu, który przelatuje. Niech to nas porusza w taki dobry sposób, nie? Porusza cały czas do, do dobrego, do pomagania. Znajdziecie oczywiście link na dole do, do strony pomagam ukrainie kropka gov kropka p l. Też szukajcie, bo tych inicjatyw jest naprawdę bardzo dużo. Niezmiennie zapraszam. Niezmiennie zapraszam i zachęcam też do, do modlitwy w tej intencji. Shalom Alechem.